Każdy z nas chce być zdrowy i czuć się dobrze. Czasem jednak zapędzamy się w spiralę negatywnych myśli i zapominamy o niezwykłej mocy drzemiącej w nas. Gdziekolwiek teraz jesteś, jeśli chodzi o Twoje zdrowie i jakkolwiek się czujesz, te afirmacje pomogą Ci i przypomną o Twoich wrodzonych umiejętnościach regeneracji. Wzmocnimy pozytywne nawyki oraz połączenie z ciałem i umysłem. Odprężenie przed przystąpieniem do afirmacji pozwoli uzyskać najlepsze efekty. Połóż się na plecach, zamknij oczy i przenieś świadomość do ciała. Wybieraj poszczególne części ciała i skup na nich uwagę przez kilka sekund. Stopy, nogi, dłonie, ramiona, brzuch, klatka piersiowa, szyja, głowa. Poczuj życie w poszczególnych miejscach. Pozwól, by świadomość zalała Twoje ciało jak fala, z dołu do góry i z powrotem. Teraz poczuj całe swoje ciało, wszystkie jego części jednocześnie, każdą komórkę. Utrzymuj cały czas świadomość w ciele i posłuchaj afirmacji raz. Potem powtórz ze mną, a następnie będziesz mieć przestrzeń, by powiedzieć je sam, w myślach lub na głos. Mój układ odpornościowy jest wspaniałym strażnikiem mojego ciała. Mój układ odpornościowy jest wspaniałym strażnikiem mojego ciała. Pozwalam sobie na odpoczynek, gdy tego potrzebuję. Pozwalam sobie na odpoczynek, gdy tego potrzebuję. Jestem wdzięczny za to, czego mogę doświadczać dzięki swojemu ciału. Jestem wdzięczny za to, czego mogę doświadczać dzięki swojemu ciału.
Rano czuję się wypoczęty i pełen energii. Rano czuję się wypoczęty i pełen energii. Moje ciało jest silne, wytrzymałe i zawsze dąży do równowagi. Moje ciało jest silne, wytrzymałe i zawsze dąży do równowagi. Mój oddech jest głęboki i spokojny. Mój oddech jest głęboki i spokojny. Każdy układ w moim ciele funkcjonuje w pełni swoich możliwości. Każdy układ w moim ciele funkcjonuje w pełni swoich możliwości. Moje ciało jest miejscem idealnej harmonii. Moje ciało jest miejscem idealnej harmonii. Jestem zrelaksowany, a wszelkie napięcie opuszcza teraz moje mięśnie i umysł. Jestem zrelaksowany, a wszelkie napięcie opuszcza teraz moje mięśnie i umysł. W pełni ufam swojemu ciału. W pełni ufam swojemu ciału. Jestem świadomy swoich uczuć. Jestem świadomy swoich uczuć. Moje ciało to niezwykła inteligencja. Moje ciało to niezwykła inteligencja. Dokonuję zdrowych wyborów i dbam o swoje zdrowie fizyczne oraz psychiczne. Dokonuję zdrowych wyborów i dbam o swoje zdrowie fizyczne oraz psychiczne. Jestem cierpliwy w stosunku do siebie i swojego ciała. Jestem cierpliwy w stosunku do siebie i swojego ciała. Mój umysł jest skupiony, zrelaksowany i pozytywnie nastawiony. Mój umysł jest skupiony, zrelaksowany i pozytywnie nastawiony.
Jestem wdzięczny za swoje ciało, zdrowie i życie. Jestem wdzięczny za swoje ciało, zdrowie i życie. Moje ciało i umysł są w harmonii. Moje ciało i umysł są w harmonii. Jestem w kontakcie ze swoimi uczuciami i akceptuję je. Jestem w kontakcie ze swoimi uczuciami i akceptuję je. Ślę miłość do każdej komórki mojego ciała. Ślę miłość do każdej komórki mojego ciała. Mam zdrowe nastawienie i zdrowy styl życia. Mam zdrowe nastawienie i zdrowy styl życia. Znam swoje ciało i jego potrzeby. Znam swoje ciało i jego potrzeby. Jestem wdzięczny za każdy dzień. Jestem wdzięczny za każdy dzień. Szanuję i doceniam możliwości mojego ciała i umysłu. Szanuję i doceniam możliwości mojego ciała i umysłu. Jestem zdrowy, szczęśliwy i pełen witalności. Jestem zdrowy, szczęśliwy i pełen witalności. Ufam swojemu ciału i daję mu przestrzeń, aby robiło to, co potrafi najlepiej. Ufam swojemu ciału i daję mu przestrzeń, aby robiło to, co potrafi najlepiej. Mój umysł wzmacnia uzdrawianie mojego ciała. Mój umysł wzmacnia uzdrawianie mojego ciała. Jestem życiem, jestem życiem. Moje ciało wspiera mnie nieustannie. Moje ciało wspiera mnie nieustannie. Podejmuję pozytywne i zdrowe decyzje. Podejmuję pozytywne i zdrowe decyzje. Dbam o swoje ciało, a ono dba o mnie. Dbam o swoje ciało, a ono dba o mnie.
Moje ciało jest moim przyjacielem. Moje ciało jest moim przyjacielem. Kreuję swoją rzeczywistość z serca i umysłu. Kreuję swoją rzeczywistość z serca i umysłu. Każda komórka mojego ciała jest odżywiona. Każda komórka mojego ciała jest odżywiona. Mój układ odpornościowy jest silny i wspaniale mnie chroni. Mój układ odpornościowy jest silny i wspaniale mnie chroni. Jestem ucieleśnieniem witalności. Jestem ucieleśnieniem witalności. Moje ciało i umysł są zdrowe, silne i sprawne. Moje ciało i umysł są zdrowe, silne i sprawne. Czuję swój wewnętrzny spokój. Czuję swój wewnętrzny spokój. Daję czas swojemu ciału i umysłowi na odpoczynek. Daję czas swojemu ciału i umysłowi na odpoczynek. Jestem wdzięczny za siłę, jaką mam w sobie. Jestem wdzięczny za siłę, jaką mam w sobie. Moje ciało i umysł mają ogromną moc uleczania. Moje ciało i umysł mają ogromną moc uleczania. Szanuję naturę i akceptuję zmiany. Szanuję naturę i akceptuję zmiany. Wypełniam umysł pozytywnymi myślami. Wypełniam umysł pozytywnymi myślami. Wiem, jak wspierać zdrowie mojego ciała i umysłu. Wiem, jak wspierać zdrowie mojego ciała i umysłu. Moje ciało z łatwością wraca do równowagi po wszelkich wyzwaniach. Moje ciało z łatwością wraca do równowagi po wszelkich wyzwaniach.
Wybieram pozytywne i zdrowe myśli. Wybieram pozytywne i zdrowe myśli. Jestem w kontakcie ze swoim ciałem i wiem, co jest dla niego korzystne. Jestem w kontakcie ze swoim ciałem i wiem, co jest dla niego korzystne. Mój umysł i ciało są zdrowe, pełne energii i spokojne. Mój umysł i ciało są zdrowe, pełne energii i spokojne. Pozytywne myślenie jest dla mnie naturalne. Pozytywne myślenie jest dla mnie naturalne. Moje ciało jest piękne. Moje ciało jest piękne. Jestem pełen optymizmu i mam dużo energii. Jestem pełen optymizmu i mam dużo energii. Moje zdrowie i witalność promienieją na zewnątrz. Moje zdrowie i witalność promienieją na zewnątrz. Jestem w kontakcie ze swoimi uczuciami i pozwalam im być. Jestem w kontakcie ze swoimi uczuciami i pozwalam im być. Dbam o swoje ciało i umysł. Dbam o swoje ciało i umysł. Jestem bezpieczny, silny i pełen dostatku. Jestem bezpieczny, silny i pełen dostatku. Moje ciało funkcjonuje idealnie i ulecza się. Moje ciało funkcjonuje idealnie i ulecza się. W każdej sytuacji znajduję pozytywny aspekt. W każdej sytuacji znajduję pozytywny aspekt. Wszystkie komórki mojego ciała komunikują się ze sobą, tworząc równowagę i witalność. Wszystkie komórki mojego ciała komunikują się ze sobą, tworząc równowagę i witalność.
Mój umysł wspiera i szanuje perfekcyjną inteligencję mojego ciała. Mój umysł wspiera i szanuje perfekcyjną inteligencję mojego ciała. Każdego dnia pozwalam odpocząć mojemu ciału i wyciszam umysł. Każdego dnia pozwalam odpocząć mojemu ciału i wyciszam umysł. Mam wpływ na swoje życie i podejmuję dobre dla mnie decyzje. Mam wpływ na swoje życie i podejmuję dobre dla mnie decyzje. Mój umysł jest spokojny i czerpie z mojej wewnętrznej siły. Mój umysł jest spokojny i czerpie z mojej wewnętrznej siły. Jestem wdzięczny za to, co potrafi moje ciało. Jestem wdzięczny za to, co potrafi moje ciało. Mój układ odpornościowy jest wytrzymały i doskonale funkcjonuje. Mój układ odpornościowy jest wytrzymały i doskonale funkcjonuje. Wspieram swoje ciało w codziennej regeneracji i utrzymywaniu balansu. Wspieram swoje ciało w codziennej regeneracji i utrzymywaniu balansu. Czuję się zdrowo, bezpiecznie i spokojnie. Czuję się zdrowo, bezpiecznie i spokojnie. Szanuję swoje ciało i jego potrzeby. Szanuję swoje ciało i jego potrzeby. Pozwalam wyciszyć się swoim myślom. Pozwalam wyciszyć się swoim myślom. Jestem pełen radości, pewny siebie i zdrowy. Jestem pełen radości, pewny siebie i zdrowy. Moje ciało wykonuje niesamowitą pracę każdego dnia. Moje ciało wykonuje niesamowitą pracę każdego dnia.
Zdrowe ciało i umysł to mój naturalny stan. Zdrowe ciało i umysł to mój naturalny stan. Każdego dnia podejmuję decyzje korzystne dla mojego zdrowia. Każdego dnia podejmuję decyzje korzystne dla mojego zdrowia. Odżywiam swoje ciało i umysł. Odżywiam swoje ciało i umysł. Moje ciało ma wszystko, co jest mu potrzebne. Moje ciało ma wszystko, co jest mu potrzebne. Czuję się komfortowo w swoim ciele i otaczającej mnie przestrzeni. Czuję się komfortowo w swoim ciele i otaczającej mnie przestrzeni. Moje ciało i umysł są w harmonii ze sobą. Moje ciało i umysł są w harmonii ze sobą. Jestem wdzięczny za to, jak wspaniale działa mój umysł. Jestem wdzięczny za to, jak wspaniale działa mój umysł. Moje ciało jest w stanie zmierzyć się ze wszystkim. Moje ciało jest w stanie zmierzyć się ze wszystkim. Celebruję odpoczynek ciała i umysłu. Celebruję odpoczynek ciała i umysłu. Wiem, jakie decyzje podejmować, aby żyć w zdrowiu. Wiem, jakie decyzje podejmować, aby żyć w zdrowiu. Mój umysł wspiera moje ciało. Mój umysł wspiera moje ciało. Pozwalam na odpoczynek ciała i umysłu, gdy tego potrzebują. Pozwalam na odpoczynek ciała i umysłu, gdy tego potrzebują. W tym momencie tworzę swoją rzeczywistość. W tym momencie tworzę swoją rzeczywistość.